Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, o filmach i o różnych innych przejawach kultury. Zapraszam do słuchania. Cześć, ja jestem Monika i zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu, filmu um, Fiszkowa Kartoteka i dzisiaj będę Wam opowiadała o dwóch książkach. Jednej ze sobą nie mam. Jest to książka Pawilon małych ssaków Patryka Pufelskiego i jest to książka wydana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w wydawnictwie Karakter. A drugą książką, o której dzisiaj będę mówiła, to jest Wydz Domysłów, w domyśle Wydział Domysłów. Książka autorki Jenny Offill w przekładzie Dobromiły Jankowskiej i jest to książka wydana w wydawnictwie Czarnym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a w oryginale została ona wydana w dwa tysiące czternastym roku. Omawiam te książki razem, ponieważ one w pewnym aspekcie wydały mi się dosyć podobne do siebie. Zaraz Wam opowiem, w jakim aspekcie. Um, natomiast też jeszcze wspomnę, że jedna z tych książek mi się nie podobała, a druga mi się podobała. I to dosyć rażąca różnica jest pomiędzy jakby jakością tych książek i tym, jak bardzo duże na mnie wrażenie jedna z nich z- zrobiła, a druga nie. Zacznijmy od tej, którą przeczytałam pierwszą. Był to właśnie Patryk Pufelski, Pawilon małych ssaków. Ja o tej książce już dosyć dawno temu słyszałam. Wydaje mi się, że po raz pierwszy o tej książce usłyszałam w Nowym Tygodniku Kulturalnym. To jest taki podcast dotyczący wydarzeń kulturalnych, książek, filmów, muzyki, wystaw, również przedstawień teatralnych. I jest to, wbrew temu, co mówi nazwa, Nowy Tygodnik Kulturalny, jest to podcast, który wychodzi raz na miesiąc, przynajmniej w tym momencie. I wydaje mi się, że około roku temu opowiadali prowadzący ten podcast właśnie o tej książce Patryka Pufelskiego Pawilon małych ssaków. Wypowiadali się o niej z taką ciepłą czułością i, i opowiadali właśnie o tej książce jako o bardzo ciepłej i o bardzo czułej książce i że każdy musi ją przeczytać i właściwie każdy z tych prowadzących, bo jest ich kilkoro, to są krytycy literaccy, krytycy filmowi, krytycy teatralni, którzy mają dostęp do wielu dzieł kultury i z wieloma dziełami kultury się spotykają, mają też taką podbudowę mm, teoretyczną do mówienia o tych rzeczach, o kulturze, której ja z kolei nie mam, że ja bardzo często ich wyborom ufam. Natomiast trzeba też przyznać, że prowadzący, tak jak mówiłam, jest ich kilkoro, często się nie zgadzają w stosunku do jakiegoś dzieła i na przykład mówią, jeden, jedna osoba mówi, że to jest świetna książka na przykład, a druga mówi, że no beznadziejna, takich słabej to jeszcze nie czytałem. Natomiast w stosunku do Patryka Pufelskiego i książki Pawilon małych ssaków, każdy z tych prowadzących, którzy przeczytali tę książkę, bardzo ją polecali i mówili, że to jest świetna powieść. Może nie powieść, ale książka. No i muszę się z nimi zgodzić. I to jest właśnie ta książka, która mi się bardzo, ale to bardzo podobała. Jest to książka, która została w ogóle wydana, to jest bardzo ciekawa e, sprawa. E, Zaraz Wam przeczytam. E, Pawilon małych ssaków, nadesłany przez Patryka Pufelskiego, został na konkurs pamiętników osób L G B T Q plus i okazał się tekstem na tyle odrębnym, a równocześnie pięknym, bezpretensjonalnym i świeżym, że zrodziła się myśl, by zamiast włączać w zbiór Cała siła, jaką czerpię na życie, opublikować go jako osobną książkę. I ja się bardzo cieszę, że wydawnictwo Karakter właśnie się zdecydowało opublikować całą tę książkę, całe te pamiętniki nadesłane przez Patryka Pufelskiego w postaci książki, bo dzięki temu miałam możliwość e, poznać tego człowieka zdecydowanie bliżej niż prawdopodobnie miałabym okazję, gdyby był wydany jako fragment, taki zbiór po prostu różnych tekstów pamiętnikarskich. Myślę, że wtedy po ten tekst bym raczej nie sięgnęła, a w takim przypadku no zdecydowanie, zdecydowanie sięgnęłam i, i bardzo mi się podobało. Więc z czym mamy do czynienia? Jest to książka pamiętnik. Mamy tam wpisy opatrzone datą. Są to daty od dwa tysiące piętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc dużo lat na tej przestrzeni. Natomiast książka nie jest długa. Ona ma, nie, nie pamiętam dokładnie ile, około dwustu stron tutaj chyba będę miała w nocie. Tak, dwieście stron dokładnie, równo. E, Więc te kilka lat od między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące dwudziestym drugim jest skondensowanych dosyć, na dosyć krótkiej, na małej przestrzeni, bo tak naprawdę Patryk Pufelski nie prowadzi tych wpisów, przynajmniej w tej książce, codziennie. Prawdopodobnie zostały te wpisy wybrane jako jakieś najciekawsze, jako pokazujące jakiś przebieg historii, więc tych wpisów na rok tam naprawdę nie jest za wiele. Ale dobrze, bo dzięki temu mamy możliwość poznania właśnie jakiejś takiej, po pierwsze, osobowości autora, po drugie, są tam pewne wątki, które mają ciąg dalszy, jakiś logiczny ciąg. Są też pewne historie, które znamy z z życia, które się wydarzały na przestrzeni tych lat. To znaczy na przykład widać tam w pewien sposób też epidemię, pandemię koronawirusa, kiedy wszystko było pozamykane. Więc, więc to też są takie ciągi logiczne, widzimy te wydarzenia, które znamy z własnego życia, widzimy odbicie ich w tej książce. Patryk Pufelski jest w ogóle osobą, która jest pasjonatem zwierząt. Od małego była, był zainteresowany zwierzętami. Pracował też jako nastolatek w ogrodzie zoologicznym w Trójmieście. Już teraz nie pamiętam dokładnie w którym mieście, ale na pewno w Trójmieście. No i gdzieś w dwa tysiące piętnastym roku zaczyna szukać pracy. Stwierdza, że uniwersytet nie jest dla niego. Tutaj nawet jest taki fragment. W ramach brania odpowiedzialności za swoje życie z czysto finansowych powodów i przy niewielkiej motywacji profesor Walas powoli dochodzę do wniosku, że uniwersytet to nie miejsce dla mnie. Szukam pracy. Jakiejś, najlepiej ciekawej, choć i nudna, mogłaby być przydatna jako doświadczenie hartujące i pouczające. To jest jeden z pierwszych wpisów siedemnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Um, I tak się poznajemy właśnie z, z Patrykiem Pufelskim. E, Poznajemy go jako właśnie osobę, która szuka pracy i nagle później dostaje pracę w krakowskim zoo, czyli z Trójmiasta przeprowadza się do Krakowa. No i poznajemy jego pasję, widzimy pewne scenki z życia w ogrodzie zoologicznym, jak to widzimy też taką ogromną miłość Patryka Pufelskiego do zwierząt, ogromną, naprawdę. On traktuje zwierzęta jako swoich przyjaciół, zresztą w domu również ma nie tylko psa, ale i, jeśli dobrze pamiętam, fretkę, ma też żółwia, jakieś, jakieś ślimaki afrykańskie. No, różne dziwne zwierzęta się wydaje nam, a w ogrodzie zoologicznym ma, opiekuje się różnymi też nietypowymi dla nas zwierzętami, jak tapiry, jak kotiki, foki, pingwiny. Więc mamy też taki wgląd w to, jak wygląda takie życie osoby, która w ogrodzie zoologicznym opiekuje się zwierzętami. To dla mnie też było bardzo ciekawe, bo nigdy nie czytałam takiej książki, która by mi pokazywała ten świat. Na pewno są takie, ale nie, nie, ja nie czytałam takiej. No więc mamy tutaj zapiski, tak jak powiedziałam, pamiętnikarskie, e, przez kilka lat prowadzone. E, co ciekawe, tak jak przeczytałam Wam na samym początku, był to konkurs e, wysłany na taki, e, przepraszam, był to tekst wysłany na taki konkurs pamiętników osób L G B T Q, czyli należących do mniejszości takich ze względu na swoje preferencje seksualne. Natomiast ja tu bardziej widzę, bo tego tematu tak naprawdę bardzo niewiele jest w tej książce, natomiast więcej widzę tutaj tematyki z innej mniejszości, ponieważ Patryk Pufelski pochodzi również, również z rodziny żydowskiej. I to jest też bardzo ciekawe, bo jako osoba, jako potomek swoich przodków, Patryk Pufelski dużo opowiada o, o Żydach. Wspomina o, swoich, o swojej rodzinie, która przeżyła Holokaust lub o rodzinie, która nie przeżyła wojny. Wspomina bardzo dużo właśnie o takiej tematyce żydowskiej. Dużo jest, pojawia się tutaj świąt żydowskich. Również pojawia się wiele takich wspomnień o wydarzeniach, o rocznicach różnych wydarzeń. Um, Wspomina również znane postaci lub mniej znane postaci z takiej kultury, historii Żyd- Żydów, żydowskiej, z narodu właśnie żydowskiego. I to jest pokazane w bardzo ciekawy sposób, taki sposób z czułością, bez jakiegoś natrętnego opowiadania i takiego przemądrzałego opowiadania o tej kulturze, tylko jako tutaj Patryk Pufelski wypowiada się jako osoba zanurzona w pewien sposób w, w tej kulturze, ale jednocześnie osoba, która chce poznać bardziej jeszcze, chce jakoś dogłębniej, jakoś bardziej zgłębić tą swoją historię i z, taką, z takim szacunkiem zapoznać się z, ze swoją historią, ze historią swoich przodków. W ogóle Patryk Pufelski w tej książce jawi się nam jako taka osoba z ogromnym szacunkiem odnosząca się do wszystkiego i do wszystkich. Kocha swoją rodzinę, kocha osoby starsze i z czułością o nich się wypowiada, z taką przyjemnością czyta się właściwie jego, jego opisów tych osób ze swojej rodziny, bo to jest opisane z taką niezwykłą, no właśnie czułością, nie mam innego słowa, z empatią dużą. On jest skłonny do tego, żeby zrozumieć właściwie każdą stronę, chociaż muszę też przyznać, że na przykład oburza się na pewne zachowania rasistowskie, zachowania no takie z kolei, które nie traktują z szacunkiem kogoś, czegoś i, i w stosunku do tego Patryk Pufelski się bardzo oburza. Jest też osobą, która jest zaangażowana tak społecznie w taki sposób, że na przykład chodzi na różnego rodzaju protesty, protesty wobec, protesty kobiet na przykład, które wychodziły w dwa tysiące dziewiętnastym, siedemnastym roku na protesty właśnie mm, sprzeciwiające się zaostrzeniu prawa aborcyjnego. Więc no, to są takie też tematy, które pokazują, że Patryk Pufelski nie jest osobą obojętną na to, co się dzieje w kraju, no ale również za granicą. No i tutaj jest też duża czułość w stosunku do zwierząt, bo tak jak powiedziałam, traktuje te zwierzęta jako swoich przyjaciół. One są też często bohaterami różnych anegdotek.
Opisuje różne zachowania, jak bardzo różnią się na przykład jeden pingwin od drugiego, że ma, ten ma taką osobowość, a ten ma taką, że ten jest bardziej taki wycofany, a ten jest taki przedsiębiorczy i się rozbija o swoje i ciągle chwyta jakieś nowe rybki. To są naprawdę bardzo ciekawe historyjki. No i też jest to pokazane, że, że autor się bardzo interesuje w ogóle wszelkie wiadomości w gazetach, które dotyczą zwierząt, bardzo interesują go, czyli na przykład tam ktoś, w, jakieś zwierzę się narodziło w berlińskim zoo, albo zmarło, albo coś się wydarzyło gdzieś tam na świecie w jakimś zoo, to Patryk Pufelski o tym napisze w swoim pamiętniku. Dla mnie to jest niezwykła książka, bardzo ciekawa, bardzo czuła. Dużo jest w niej humoru właśnie, ale takiego ciepłego, takiej czułości, empatii. Dużo jest też cytatów, które mnie urzekły, bo na przykład Patryk Pufelski cytuje tutaj mojego ukochanego poetę polskiego Tuwima oraz moje ukochane dzieło tego polskiego poety, czyli Kwiaty Polskie. Kwiaty Polskie znam niektóre fragmenty na pamięć, bo tak bardzo lubię ten utwór. A Patryk Pufelski zdobył moje serce między innymi właśnie też przez to, że cytował tutaj fragmenty Kwiatów Polskich. No i tak, ta książka bardzo mnie urzekła, bardzo Wam ją polecam. Ona też została nominowana do Nagrody Nike. Została też książką olśnieniem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Do olśnienia to są takie nagrody, z tego co pamiętam, portalu Onet, więc, więc no też widać, że została dostrzeżona jako ciekawa książka. No i też taka teoretycznie forma pamiętników jest dość ograna, a jednak tutaj była jakaś świeżość w tej, w tej formie, może nie, ale w tym języku autora i w tej właśnie czułości i empatii. Natomiast druga książka, druga książka, którą akurat mam ją ze sobą, bo tamtą książkę dostałam, znaczy pożyczyłam od koleżanki i już ją oddałam. Książkę czytałam bardzo szybko, faktycznie. Koleżanka mi zapowiadała, że to jest na jeden wieczór. Ja ją faktycznie przeczytałam, w, nie wiem, w trzy dni może, ale, ale tak, szybko się czyta. Przez to też, że to są zapiski dość luźne i krótkie w swojej formie. I tak samo jak ta druga książka, Wydział Domysłów Jenny Offill, przełożona przez Dobromiłę Jankowską, wydana w wydawnictwie Czarnym, tak jak mówiłam, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Polsce. I jest to książka również w formie zapisków. Z tym, że to, co różni ją od Patryka Pufelskiego, to to, że w tych zapiskach nie ma dat. To są zapiski luźne, krótkie akapity. Widać, że to są raczej właśnie takie zapiski pamiętnikarskie, przynajmniej w moim odczuciu to tak widać, ale nie ma tutaj dat, więc to jest jedna z tych różnic. I tutaj autorka jest kobietą i bohaterką tej książki również jest kobieta. Kobieta, która, którą poznajemy i też właśnie widać, że Mija kilka lat na przestrzeni tej książki. Książka ma sto sześćdziesiąt stron. sto sześćdziesiąt stron. Czyta się ją bardzo szybko, czyli tak samo szybko jak tamtą, nawet jeszcze szybciej, bo akurat tę książkę przeczytałam w ciągu jednego dnia. Nie spodziewałam się tego, że tak mi to szybko zajmie, ale faktycznie przeczytałam ją jednego dnia. Tak jak powiedziałam, to są krótkie zapiski notatnikowe, pamiętnikarskie, które też nie niosą za sobą takiej jakiejś dużego ciężaru, bo czasami są książki krótkie, które, na które trzeba poświęcić więcej czasu albo takiej przestrzeni w głowie dać książce, jeżeli niesie ze sobą więcej ciężaru albo jakąś większą gęstość tekstu. Tutaj ten tekst nie jest jakiś bardzo nabrzmiały od wagi i od, nie wiem, trudnych sformułowań czy też trudnych wydarzeń, więc czyta się niezwykle szybko. I tak jak mówię, bohaterką jest kobieta, którą poznajemy w momencie, kiedy jest samotna, jest singielką, ale poznaje kolejnych mężczyzn, aż w końcu poznaje tego, który staje się jej mężem. Wychodzi za niego za mąż. Po jakimś czasie kobieta rodzi córkę. No i w ostatnim jakby momencie tej książki córeczka ma już około sześciu lat, więc widać, że tutaj dużo czasu minęło. To małżeństwo, które, którego narodzin byliśmy świadkami w tej książce, przeżywa jakiś tam kryzys, który jest prawdopodobnie um, spowodowany przez niewierność męża. No i e, ostatecznie prawdopodobnie udaje się temu małżeństwu jakoś wykaraskać z tego kryzysu. Przeprowadzają się do miejscowości gdzieś na obrzeża dużego miasta, którym chyba jest Nowy Jork. Tego tak, no tutaj jest napisane, że na Brooklynie, więc tak, z, Bru- z Brooklynu, czyli z Nowego Jorku, przeprowadzają się gdzieś pod miasto. No i tak się ta książka kończy, więc widać tutaj też jest zarys kilkuletni, też są jakieś wydarzenia, które się mają początek, jakiś tam logiczny ciąg. Natomiast ja tutaj kilka razy już użyłam słowa prawdopodobnie, ponieważ ta książka nie jest bardzo wprost powiedziana. Czasami tutaj potrzebujemy kilku akapitów, żeby zrozumieć, co tak naprawdę się wydarzyło, bo tutaj autorka zostawia wiele mm, spraw takich właśnie albo niedopowiedzianych, albo niepowiedzianych wprost. Nie ma tutaj takiego łopatą w głowę uderzenia i dosadnego mm, powiedzenia, napisania, co się wydarzyło, tylko właśnie są pewne rzeczy tak zostawione domysłom czytelnika. I ja sobie to też tak interpretuję ten tytuł Wydział Domysłów właśnie poprzez to, że ta książka była taka niedopowiedziana i wiele zostawiała mojemu domysłowi, aczkolwiek faktycznie ten tytuł jest wytłumaczony w treści książki, po prostu to małżeństwo, które poznajemy, oni sobie wysyłali do siebie listy, które tytuł, nie tytułowali, ale adresowali właśnie na Wydział Domysłów. Więc to nie jest tak, ale ja sobie to tak tłumaczę właśnie, że te domysły to jest coś, co, co mnie zostawiła autorka na interpretację. Um, jeśli chodzi o formę, no to już powiedziałam Wam, to są luźne zapiski. Nic nowego, nic jakoś bardzo odkrywczego. Natomiast jeżeli chodzi o treść, to też tutaj nie ma nic odkrywczego. Nie ma absolutnie żadnej nowości. Mamy tutaj rozmyślania kobiety, która doświadcza tego, o czym już czytałam wielokrotnie w książkach, o czym widziałam wiele filmów. Czyli jest tu tutaj jakieś poczucie samotności, poczucie um, braku pewności siebie, jakieś takie bycie nie dość wystarczającą, jakieś takie niedopasowanie do tego, czego oczekują od tej kobiety inni, lęk przed odrzuceniem, jakiś taki strach o swoje dziecko, um, no i, i, i generalnie strach o zdrowie i życie dziecka, tak. Um, mamy tutaj dużo cytatów e, do wielu wielkich nazwisk, jak Rilke, jak, jak Emily Dickinson, Yeats, Gagarin. E, ogromna ilość tutaj nazwisk się pojawia, znaczy może nie ogromna, dużo nazwisk się pojawia, również Owidiusz, czyli takie bardziej klasyczne nawiązania literackie, ale to wszystko jest tutaj, mam takie wrażenie, trochę na siłę, wciśnięte, nie do końca pasowało mi to tutaj. Natomiast no oczywiście to jest moje wrażenie. Co jest też charakterystyczne dla tej książki, to to, że bohaterowie, czyli żona, mąż, on, ona, córka, nie mają imion. Ja to sobie też tak trochę interpretuję, że po prostu autorka chciała, żeby stworzyć takie uniwersalne postaci, które, w które my się możemy wczuć. Czyli ja mogę się wczuć w żonę, jeżeli ktoś by czytał tutaj um, płci męskiej tę książkę, mógłby się wczuć w postać męża, ale przyznam, że ja nie byłam w stanie się zaangażować w tę książkę w żaden sposób, a emocjonalnie zupełnie mnie nie ruszała ta książka.
Przez to też właśnie, że ja czytałam wielokrotnie, wiele już takich książek, w których kobiety przeżywały podobne uczucia. Dla mnie jest to książka wtórna, może zrobiłaby na mnie wrażenie, gdyby była jedną z pierwszych, które czytałabym o kobiecie, która e, przeżywa właśnie tego typu emocje. Możliwe, że zrobiłaby na mnie wrażenie, gdybym była zdecydowanie młodsza, jakieś miałabym powiedzmy dziewiętnaście lat. Ale w tym momencie mojego życia jest to książka, którą prawdopodobnie bardzo szybko zapomnę. Nie ma w formie nic interesującego, nie ma tutaj w treści nic, co zatrzymałoby mnie chociażby na chwilę. Książkę czyta się szybko i mam wrażenie, że szybko się też zapomni. E, niestety nie jestem w stanie z czystym sumieniem Wam ją polecić, ale jeżeli Was interesuje krótka, szybka e, literatura właśnie o przeżyciach kobiety na przestrzeni kilku lat, która przeżywa dosyć no takie typowe może e, odczucia i emocje, ale w takiej formie skondensowanej na jeden wieczór, no to wtedy tak, polecam Wam tę książkę. Ale jeżeli macie ochotę na taką książkę mm, właśnie w formie zapisków, skondensowaną, pełną humoru i ciepła i czułości, to bardziej Wam polecam książkę Patryka Pufelskiego Pawilon małych ssaków. Tamta książka jest zdecydowanie otulająca jak ciepły kocyk, poczujecie się mm, miło na sercu i będzie Wam przyjemnie. Ja dziękuję. To podsumowanie dwóch książek. Mam nadzieję, że Wam się podobało takie zestawienie dwóch zupełnie różnych książek. Dajcie znać, czy którąkolwiek z tych książek czytaliście, czytałyście, czy podobała się Wam, czy dopiero zamierzacie na przykład którąś z nich przeczytać. Jestem bardzo ciekawa. No i ciekawa jestem, czy w ogóle takie zapiski pamiętnikarskie Was interesują, czy raczej jeżeli widzicie, że to jest książka, która jest właśnie w formie pamiętnika na przykład, albo takich krótkich notatek, to czy Was to raczej odrzuca? Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie, bo to jest dla mnie też znak, że te treści Wam się podobają. Dajcie też łapkę w górę, to też będzie dla mnie znak, że film był ciekawy, interesujący dla Was. No i skomentujcie, bardzo Was proszę, bo jestem też ciekawa, troszeczkę poprawiam głos w filmach, w tych odcinkach. Mam nadzieję, że to słychać. No i będzie mi bardzo miło, jeżeli skomentujecie. Tymczasem do usłyszenia. Cześć, pa!